Witam Was bardzo serdecznie. Słowo drama pojawiało się i wczoraj na konferencji. Bardzo się cieszę, że dzisiaj się pojawiało to słowo. I bardzo się cieszę, że dostałam zaproszenie, żeby Wam móc powiedzieć, czym jest drama z merytorycznego punktu widzenia oraz podzielić się własnym doświadczeniem i obserwacjami, które zdobyłam przez kilka lat pracy z różnymi grupami wiekowymi właśnie metodą dramy stosowanej. Będzie działać, czy nie będzie działać? Aha. Strzałkami może to będzie lepiej. O, spoko. Dzięki. Okej, to czym jest drama? Termin drama pochodzi od greckiego słowa drao, które oznacza czynność, akcję lub działanie. Wszystkie osoby uczestniczące w dramie są w rolach, w nowej dla nich sytuacji, wymagającej podjęcia działania w celu rozwiązania pewnych fikcyjnych problemów. Przez teoretyków drama jest określana na bardzo wiele różnych sposobów i może być określana jako aktywny społeczny proces traktujący zdolności człowieka do grania roli, dla projektowania wyimaginowanych ról, postaci i sytuacji, jako drogę odkrywania i wyrażania pojęć poprzez ciało i głos. Jako sposób uczenia się, w którym uczestnicy poprzez aktywną identyfikację z wyobrażonymi rolami i sytuacjami uczą się zgłębić problemy, wydarzenia i zależności. Drama traktowana jest również jako metoda dydaktyczno-wychowawcza, angażująca w działanie uczestnika całą jego wiedzę o świecie, tworząca nowe jej jakości w związku z wykorzystaniem wyobraźni, emocji, zmysłów i intuicji. Podstawą dramy jest rozgrywanie w różnych możliwych rolach nowych, nieznanych wcześniej, nieraz bardzo trudnych sytuacji w celu ich zrozumienia, uzewnętrznienia, zdobycia bądź pogłębienia wiedzy o świecie, o sobie, o innych ludziach. Ogólnie dramę można określić jako metodę kształcenia polegającą na aktywnej identyfikacji uczestników z fikcyjnymi rolami i sytuacjami, angażującą w działanie uczestnika, jego wiedzę i tworzącą nowe jakości poprzez uruchamianie określonych operacji intelektualnych, emocji, zmysłów i aktywności ruchowych. Obecnie drama uważana jest za najbardziej efektywną metodę edukacyjno-profilaktyczną. Wykorzystuje ona naturalną umiejętność człowieka do wchodzenia w rolę i improwizowania. Drama nie jest jednak teatrem. Jest to narzędzie, które wykorzystuje techniki teatralne w wychowaniu, edukacji, wprowadzaniu zmian społecznych. Metoda pracy z grupami, która bazuje na naturalnej zdolności ludzi do zabawy, refleksji i wchodzenia w rolę. Co ważne, zmierza do osiągania zamierzonych zmian społecznych. W dramie możemy mówić o radości uczenia się. Drama zaprasza do dialogu, wyzwala energię, motywację i pobudza do refleksji.
Trzy filary dramy, czyli trzy takie elementy, z których korzysta drama w pracy z grupami. Z grupami. Pierwsze jest to wchodzenie w rolę. W życiu codziennym, na co dzień, w życiu społecznym wchodzimy w różne role. Jesteśmy córkami, synami, ojcami, matkami, uczestnikami konferencji, uczniami, studentami, pracownikami korporacji bądź innych instytucji. I na tym właśnie bazuje drama. W dramie wchodzimy w sytuację i postacie nie tylko umysłem, ale i ciałem poprzez działanie. Osoba, przyjmując rolę fikcyjnej postaci, angażuje się z pozycji roli, ale obserwuje to, co przydarza się bohaterowi z pozycji rzeczywistego ja. Dzięki tej podwójności w dramie zachodzi proces edukacyjny. W dramie do pracy nad wybranym przez nas tematem szukamy szerszego kontekstu społecznego. Nie pracujemy bezpośrednio na problemie konkretnej osoby. Autorefleksja bądź refleksja. Umiejętność autorefleksji. Podczas pracy metodą dramy stosowanej następuje moment omówienia, analizy doświadczenia, w którym każdy uczestnik mógł wziąć udział. Wtedy podczas odpowiednio skonstruowanych pytań, przygotowanych specjalnie w kontekście grupy oraz celu przeprowadzenia danych warsztatów, uczestnicy mogą przeanalizować działania, zachowania, które podejmowali w danych ćwiczeniach i zadaniach. I trzecia, trzeci filar to jest zabawa, czyli naturalna zdolność człowieka do zabawy. Każdy z nas lubi, umie i chce się bawić. Często słyszymy nauka przez zabawę. I właśnie to także wykorzystuje drama stosowana, aby w jak najprzyjemniejszy, ale nie zawsze łatwy sposób i trochę niezauważalny przemycać uczestnikom pewne wartości, wiedzę, która dotyczy poruszanego tematu. I tu jest taka cenna uwaga, że w dramie nie ma kogoś takiego jak mentor albo osoby, która jest naj. Jest osoba prowadząca, powiedzmy, warsztat czy spotkanie, natomiast ona nigdy nie może występować z pozycji odgórnej, ponieważ podczas warsztatów czy zajęć dramowych każdy ma jakieś z nas doświadczenia, jakąś wiedzę i na tym właśnie potencjale pracujemy. Osoba prowadząca jest bardziej opiekunem myśli, opiekunem grupy bądź facylitatorem. Cele dramy stosowanej. Głównym celem dramy stosowanej jest wprowadzanie zmian społecznych, natomiast te punkty można bardziej było nazwać wartościami dodanymi, które mogą wystąpić podczas warsztatów czy zajęć dramowych. I to na pewno nie są wszystkie, one są objęte tak bardzo szczegółowo. Rozwijanie świadomości samego siebie i otaczającego świata, kształcenie umiejętności koncentracji, współpracy i porozumiewania się, rozwijanie uczuć estetycznych i umiejętności wypowiadania się w formie artystycznej i pobudzenie artystyczne.
Poprzez wielopoziom, znaczy cel, jakim jest wprowadzenie zmiany społecznej oraz te cele dramy, można, można wydobyć poprzez wielopoziomowe zaangażowanie, czyli ciała, umysłu. Drama porusza nie tylko myśli, ale też emocje i ciało, które są równie ważne. Uczestnik w trakcie improwizacji dramowej przyjmuje określone postawy, wykonuje gesty, czuje emocje, przetwarza informacje, pojawia się w nim refleksja. Drama dzięki wielopoziomowemu zaangażowaniu uczestników umożliwia rozwój osobom o różnych stylach uczenia się, gdyż oddziałuje na różne zmysły: wzrok, słuch, dotyk oraz wprowadza ruch. Jak wyglądają zajęcia bądź warsztaty e, dramowe? E, ogólnie podczas zajęć dramowych pracujemy na tak zwanym cyklu Kolba, który składa się z czterech podstawowych e, punktów. E, po pierwsze to jest doświadczenie dramowe, które jest głównym ćwiczeniem dramowym do danego tematu, czyli jeżeli mamy zajęcia dotyczące poprawy komunikacji albo udoskonalenia umiejętności komunikowania się, główne ćwiczenie dramowe będzie skierowane właśnie na to, żeby zrealizować ten cel. Następnym, drugim punktem po tym doświadczeniu jest omówienie i analiza, czyli siadamy z uczestnikami w kręgu i rozmawiamy o tym, czego doświadczyli w danym ćwiczeniu, co przeżyli, co czuli, jakie wnioski mają na podstawie ćwiczenia. Następnie występuje coś takiego jak podsumowanie. Wtedy osoba prowadząca podsumowuje wszystkie zebrane informacje, które wypowiedziała grupa, wszystkie ważne jakieś elementy, które się pojawiły. Najczęściej jest to zapisywane na tablicy, żeby każdy uczestnik mógł się do tego odnieść. I tutaj jest też moment na wprowadzenie wiedzy merytorycznej, czyli kiedy pracujemy z uczniami, możemy wtedy wprowadzić elementy wiedzy, czym jest komunikacja, jakie są rodzaje komunikacji, jakie są bariery komunikacyjne i wszystkie tematy związane z wiedzą twardą. Czwartym punktem w cyklu Kolba, na którym opiera, opiera się prowadzenie zajęć, jest zastosowanie, czyli wiedza z doświadczenia, połączenie wiedzy z doświadczenia, które było na początku, wiedzy merytorycznej, która była w podsumowaniu oraz wykorzystanie w życiu. W zastosowaniu prowadzący daje takie ćwiczenie albo taką możliwość, aby uczestnik, który który przeżył dane doświadczenie, wyciągnął wnioski, mógł przenieść je na, na swoje życie prywatne.
Aha, jeszcze wróćmy tutaj, to krótko powiem. A propos, było mówione o warsztatach przed larpami, grami integrującymi. W dramie jest trochę podobnie, ponieważ zaczynamy zazwyczaj od rozgrzewek, w zależności od tego, czy grupa jest dla nas nowa, czy prowadzimy zajęcia cyklicznie, te rozgrzewki będą inne. Jeżeli mamy nową grupę, rozgrzewki mają na celu zintegrowanie grupy, poznanie grupy, wprowadzenie zasad. Natomiast jeżeli to jest grupa, którą już znamy, z którą pracujemy, są to kolejne zajęcia z nią, ma zmotywować do, do działania, wprowadzić w temat, jaki będziemy podejmować. Ćwiczenie główne, czyli to jest jedno z ćwiczeń proponowanych przez metodę dramy stosowanej, przez jedną z to jest jedna z technik, nakierowana oczywiście na cel. Następnie po tym głównym ćwiczeniu jest omówienie, w którym, na które składa się analiza tego, co uczestnicy doświadczyli oraz podsumowanie oraz zakończenie, czyli na zakończenie zajęć dramowych staramy się podsumować cały dzień, cały, cały warsztat, przypomnieć najważniejsze rzeczy, które, które zrobiliśmy. Bardzo często prowadzący też proszą o feedback od grupy, ponieważ jest to bardzo ważna informacja do tego, jak przeprowadzić następne zajęcia bądź jak udoskonalić kolejny warsztat. Omówienie, szybciutko. W dramie podczas prowadzenia zajęć metodą dramy stosowanej głównym elementem jest omówienie. I omówienie składa się z takich trzech podstawowych części, czyli uczucie, intelekt i metapoziom. I to jest święta kolejność. Z czego, z czego to wynika? Kiedy jesteśmy uczestnikami jakiegoś wydarzenia, jakiegoś doświadczenia, pierwsze, co nosimy w sobie, to emocje. Często słyszymy, że porozmawiamy za chwilę jak, jak ochłoniesz, albo nie będę z tobą rozmawiać, bo jesteś zdenerwowany. Podczas omówienia, podczas, pod, podczas omówienia przy zajęciach dramowych najpierw wentylujemy emocje, czyli pytamy uczestników, czego doświadczyli, jak się czują, co, co w kontakcie z innymi odczuwają. Następnie przechodzimy do pytań skierowanych na intelekt. Na intelekt, czyli co myślicie o tej sytuacji, jak myślicie, czy Kasia w roli Mariolki mogła inaczej się zachować w stosunku do Krzysia w roli Darka.
I przechodzimy na ten wyższy poziom, kiedy analizujemy już właśnie to, co się wydarzyło. I dzięki temu możemy przejść na metapoziom, czyli zastosowanie tego doświadczenia do życia prywatnego, osobistego, zadając pytania i omawiając na przykład, czy jak myślisz, czy w twoim otoczeniu jest ktoś, kto, z kim nie możesz się dogadać, kto stawia ci jakieś bariery komunikacyjne? I to jest właśnie ten metapoziom w omówieniach. I to jest slajd, którego najbardziej się bałam, <laughs> czyli moje rozróżnienie na dramę i larpy. Czym się różnią, co mają podobne. Już wiem, że jedna, jedna z rzeczy, czyli brak podziału na widza i aktora jest nieaktualna i dziękuję wam bardzo za tą wiedzę. Ok, czym się wyróżnia drama? Są omówienia, pracujemy na cyklu Kolba, są odpowiednie techniki dramowe oraz jest na, nastawienie na cel, czyli na zmianę. Larpy, z tego co ja wiem, co wyczytałam i czego się dowiedziałam, mają fabułę, wspólne przygotowanie postaci gry. Oczywiście nie zawsze się to zdarza, bierzmy na to poprawkę. Jest LARPmaster albo mistrz gry, czego w dramie nie ma. Są scenografia i kostiumy, czego w dramie nie wykorzystujemy. Co jest wspólne? Improwizacja. I w dramie, i w larpach improwizujemy. Są postacie, tworzone są postacie, jest fikcja, jest nastawienie na odgrywanie ról. Ten brak podziału na widza i aktora to, tak jak powiedziałam, już raczej nieaktualne i bardziej do larpu. I nastawienie na grupę, czyli na to w dramie nastawienie na uczestników, a w larpie nastawienie na uczestników danego larpa, to co było mówione przy prezentacji Marcina i Malwiny. Okej, to tyle i dziękuję. Nie wiem, czy...
Oczywiście są pytania z widowni. Już idę, już daję.
Zofia Urszula Kaleta, Stowarzyszenie Wielosfer. W kwestii tego tutaj wykresu chciałabym zwrócić uwagę, że być może omówienia również łączą dramę z larpami, dlatego że u nas omówienia nazywamy wówczas debriefingiem, a przed, przed grą briefingiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
One oczywiście nie zdarzają się we wszystkich larpach, niestety, ale przyjęłabym, że chociaż pod inną nazwą funkcjonują jako omówienia.
Okej, zgadzam się i yy, tylko chciałabym właśnie dodać, że w larpach czasami występują, a w dramie jest to podstawą do pracy. To jest tylko ta różnica, ale absolutnie się zgadzam, że omówienia w larpach są.
Marcin Słowikowski, Grimoire Lublin. Chciałbym zapytać, czy oprócz prezentacji jest szansa na przykład na jakieś warsztaty w trakcie Koli?
Dramowe?
Tak.
Na jaki temat?
Nie wiem, jeżeli zbierze się jakaś grupa, może jesteśmy w stanie wymyślić jakiś temat. Mamy salę warsztatową z tego, co mówili organizatorzy, więc może ją wykorzystamy.
Komunikacja i role grupowe możemy robić od ręki, bo resztę muszę się przygotować.
Zróbmy.
Okej. Tak. Pytanie tylko moje do organizatorów. Warsztaty dzisiaj czy jutro?
Jak wam wygodniej, to zależy, czy chcecie dzisiaj opuścić jakieś fajne punkty programu, czy jutro.
To tylko powiem, że moje ograniczenie jest takie, że ja jutro z Gdańska o szesnastej mam busa, więc muszę gdzieś stąd od czternastej wyjechać. Możemy zacząć od rana, możemy...
Ile, ile potrwają te warsztaty?
Czy myślę, że cztery godziny wam wystarczą, trzy cztery.
To ja proponowałbym jutro rano. Od dziesiątej.
To może ustalimy sobie gdzieś tam w przerwie i na tym. Ja się dostosuję.
Jasne.
Weronika Walczyk. Czy słusznie odnoszę wrażenie, że drama zazwyczaj jest larpem? Jeżeli tak, czy zawsze jest larpem? Jeżeli nie, kiedy nie jest larpem?
Okej, to pytanie pojawiało się też w piątek. <laughs> Pytanie i stwierdzenie. Tak naprawdę nie mogę zaprzeczyć i nie mogę tego potwierdzić. Wiem, że larp i drama jest na pewno nakierowane na inny cel. I nie jestem w stanie powiedzieć, czy drama jest larpem, albo czy larp jest dramą. Słyszałam o tym, że larp jest głębszym pojęciem dla, dla dramy. Drama jest nakierowana na zmianę i to jest główne, główne, główny cel. Natomiast larpy mają troszeczkę inny cel i tak jak dzisiaj nawet się nad tym zastanawiałam, bo przewidywałam takie pytanie, że idąc na larpa wyjdziecie na grę. Czy to jest gra edukacyjna, czy fantastyczna, czy obyczajowa, czy jakakolwiek inna, to jest gra, jest zupełnie inne nastawienie. Kiedy uczestnik przychodzi na warsztat dramowy, on wie, że coś e, przepracuje. I to jest ta różnica. Mam stop. Zapraszam.
Ja mam, ja mam refleksję pewną i chciałabym jednak się z nią podzielić, ponieważ e, Chciałam, nie, na, nie, znaczy chciałabym jednak jedną rzecz powiedzieć. Ja byłam na Międzynarodowych Forum Praktyków Dramy w dwa tysiące dziesiątym roku na S W P S-ie i byłam również tutaj na prelekcji dramy w Gdańsku, bodajże też w dwa tysiące dziesiątym albo w dwa tysiące jedenastym roku.
Mhm. Mhm.
I ja się dość przyjrzałam ruchowi dramowemu właśnie z punktu widzenia larpowca, bo bardzo mnie to interesowało, jak to się odnosi właśnie do naszych larpów.
Mhm. Mhm.
Dlaczego akurat drama tak, przepraszam, dobrze sobie radzi w środowisku, jest tak rozpoznawalna, a dlaczego larpy nie? I moja refleksja, a oprócz tego, że uważam, że Do, do meritum. E, dobrze, zróbmy larpy tak samo rozpoznawalne jak dramy, dlatego że dużo, dużo więcej rzeczy niż tutaj zostało wskazanych jednak jest wspólnych i nie do końca się zgadzam z tym, że e, tak jak powiedziałaś, e, nie ma, nie ma, e, że w dramie nie ma tego, tej warstwy kostiumowo teatralnej, czy teatralnej, ponieważ Wybrzeżak jest tego bardzo dobrym przykładem.
Aha.
I, no i niestety teraz się będę ograniczać i mówić skrótowo. I po drugie uważam, że jeśli chodzi właśnie jakby o wartość larpa, to naszą wartością jest integracja i improwizacja, a nie takie getto, które jednak jest w dramie i takie ograniczanie grup. No i.
Okej, chętnie z tobą podyskutuję. Raczej porozmawiam. Mhm. Dziękuję.